trzynaście na jeden potrójna stacja dokująca z cztery K DisplayPort i H D M I. Możesz podłączyć nawet trzy ekrany do Twojego laptopa, ładować smartfony, bardzo różne konfiguracje. Display jeden H D M I, Display dwa DisplayPort, Display trzy H D M I i DisplayPort. Możemy sobie zrobić takiego switcha. LAN. Wkładamy kabelek do naszego maczka.
I oczywiście, jeśli chcesz ładować swoją oryginalną ładowarkę, wrzuć do U S B typu C drugiego portu, zaraz koło ładowania.
No właśnie, zasilanie. U S B typu A, cztery sztuki, U S B trzy dwa Gen jeden, trzy dwa Gen jeden, U S B typu C, trzy dwa Gen jeden, słuchawki i U S B dwa zero z zasilaniem. Antypoślizgowe, ym, gumeczki na dole.
W zestawie również mamy ładowareczkę. Spauzujcie sobie wideo, jeśli chcecie przeczytać dokładną jej specyfikację, jak i gruby kabel, przejściówkę i pendrive, na którym są wszystkie potrzebne sterowniki. Fajny pendrive.
Pierwsze, co instalujemy, to źródło po U S B typu C, czyli może być to smartfon, laptop, personalny komputer, jakiekolwiek źródło.
Jak widzicie, wszystkie moje urządzenia są widziane. Denon jest Full H D, bo idzie do projektora Full H D, L G Ultra Wide szerokokątny Full H D i L G H D R cztery K. Pierwszy, drugi, trzeci gigantyczny, czterometrowy.
No i z przodu oczywiście możemy dodać wspaniałe urządzenia, takie jak karta pamięci z czytnikiem, pendrive, słuchawki na jacka, mikrofon i ciach. Widzimy, że wszystko chodzi, ale to jest. Jeszcze mi zostały dwa porty. Co by tu jeszcze dołączyć? O, mam coś bardzo interesującego. Dysk zewnętrzny. Bardzo szybki dysk zewnętrzny.
Podłączyłem również dysk zewnętrzny od tej samej firmy i wyniki, jakie otrzymaliśmy, są rewelacyjne. Na U S B trzy dwa.
Działa pięknie, nie ma żadnego lagu. Super płynnie. I to mi się podoba. Możemy podłączyć co tylko chcemy. Jakość wykonania na najwyższym poziomie. Link w opisie i szczęście zawita w Twoim życiu komputerowym. Pozdrawiam i polecam.